<clears throat> To są szczęśliwi nabywcy tego Wartburga. Powiedzcie, dlaczego kupiliście akurat Wartburga w dieslu? Ale jesteście chociaż zadowoleni z niego? Tak. Umówiłem się na nagrywkę na spontanie z dnia na dzień, na godzinę 14, coś tam tego typu, bo auto ciekawe, figo fago. I co? 14 punkt zaczęło lać, więc ja myślę, że to jest jakiś znak. Grupa młodych entuzjastów graciarstwa z północy kupiła za świetną cenę prawdopodobnie najdziwniejszego Wartburga, jakiego widziałem. Znaczy on zewnętrznie jest normalny, ale jak otworzymy maskę w nim, to wybuchną wam mózgi, zrobią dokładnie tak. Więc stwierdziłem, że skoro i tak jadą przez Warszawę i zaproponowali mi taką nagrywkę na spontanie, na szybkości, to tak dziwnego auta nie odpuszczę, ponieważ on się składa głównie z patentów, a ja patenty bardzo lubię, uwielbiam. Pamiętacie film z Hyundaiem Pony? Co tam się działo? No, więc tak. To naprawdę jest Wartburg, który był dwusuwem, ale został dieslem. Wartburg, który został dieslem. Brzmi jak tytuł filmu z Piotrem Adamczykiem w roli głównej. W każdym razie nie do końca jasne są powody, dla których tak się stało, ponieważ wydaje się, że ten szalony swap nastąpił już po zlikwidowaniu kartek na paliwo, czyli przekładanie Wartburga z dwusuwa na diesla nie miało żadnego innego sensu niż takie, żeby palił mniej, czyli w sumie miało sens. Jak widzicie, panuje wśród załogi entuzjazm z tego zakupu i wcale mi się nie dziwię, bo to jest świetny samochód, świetnie wykonany jest w tym samochodzie ten swap, a o co z tym swapem chodzi, to teraz uwaga, bo zaczniemy teraz najważniejszą część, czyli co się dzieje pod maską Wartburga, który został dieslem. Zobaczymy, czy mi się uda to otworzyć. Tu jest gdzieś ten rygiel, poczekajcie. A, to jest w ogóle wycięte tak. Jeden puścił, a drugi? A drugi nie puścił. Właśnie trwa otwieranie maski. Otwieranie maski nie jest bardzo łatwe w tym samochodzie, ale graciarstwo to nie jest zabawa dla leszczy. Chwilę później, po małym konsylium, powinno się już nam to udać. O, udało się! Być może trudno Wam w to uwierzyć, ale jest to Wartburg, do którego ktoś zmieścił przed przednią oś diesla z Volkswagena Passata czterocylindrowego 1.5 albo 1.6, bo zdania są podzielone, umieszczonego wzdłużnie. Tutaj widać dokładnie, jak ten swap został wspaniale wykonany. Silnik zajmuje całą przestrzeń przed przednią osią i kończy się dokładnie na przednim pasie. Podobnie zresztą jak w wielu samochodach Volkswagenowatych, czyli właśnie nie było już miejsca przed silnikiem na chłodnicę, więc chłodnica, zrobiona prawdopodobnie samodzielnie przez właściciela, ogromna i bardzo wydajna, trafiła sobie za silnik. Można rozpoznać, że jest to silnik Z przedliftowej B2 albo nawet z B1, bo ma metalowy korek oleju. A ten element tutaj, który widzicie, to jest samodzielnie wykonany zbiornik wyrównawczy płynu chłodzącego. I on ma w tym miejscu korek, o, bo on musiał być wyżej niż chłodnica, wiadomo, żeby inaczej by to nie zadziałało, więc jest umieszczony specjalnie bardzo wysoko, włącznie z tym, że maska jest lekko podcięta, żeby się to w ogóle mieściło. Także poziom upchania tutaj rzeczy pod tą maską jest absolutnie niesamowity. Zwracam uwagę na traktorowy filtr paliwa, bardzo przydatny w starym dieslu. Zwracam uwagę na przekaźniki opisane w języku polskim, jak na przykład tu jest słowo awaria. To słowo dobrze pasuje do tego samochodu, potem Wam opowiem o awarii. Tu jest jakaś łapa, która nie służy niczemu kompletnie, jest idealna. Tu jest oczywiście artenator, bardzo blisko przedniego pasa, idealnie, żeby dostał kamieniem przez przedni pas, no ale może nieważne, może tak miało właśnie być. No i ma dwa zaczepy od maski, tu jest jeden, a tu jest drugi, czyli dosłownie jak w BMW. Nie jestem też do końca pewien, czy zbiornik płynu do spryskiwania szyb jest w fabrycznym miejscu, ale wydaje mi się, że w wersji fabrycznej pompka nie była mocowana trytytkami. Chociaż w sumie jak znam produkty NRD-owskie, to tak się mogło zdarzyć. Ten Wartburg to jest ostateczne zjednoczenie Niemiec, ostateczne połączenie NRD z RFN, no bo silnik RFN, a cała reszta NRD. No i akurat auto jest teraz w podróży z Dębicy na północ Polski. No i podróż przebiega wspaniale, z wyjątkiem tego, że prędkość taka podróżna to jest 80 na godzinę. No i jak się troszkę spróbowali panowie rozpędzić, to tak się zdarzyło, że silnik się rozbiegał i zaczął robić tak. To jest idealne, stare diesle potrafią wskoczyć na najwyższe obroty, pruć olej, zasysać olej po prostu z miski olejowej i go palić i wtedy trzeba go zdusić po prostu na najwyższym biegu, puścić sprzęgło i nie ma problemu, no jak się to szybko zrobi, to silnik wyżyje. A już filtr oleju to jest taki wielki skubaniec, ile tam musi oleju wchodzić, normalnie. Jest też wielki klakson, ale chyba on nie jest z Wartburga, chyba jest czegoś innego. I chyba te wsporniki tutaj ogólnie to jest też inwencja twórcza poprzedniego właściciela. Chyba tutaj oryginalnie był silnik zamontowany, tak mi się wydaje. Nie wiem, ja bym tu zamontował jeszcze jeden silnik pod maską. To jest tyle miejsca, że tu jeszcze bym wsadził dwucylindrowego od Trabanta.
W PRL swapowano wszystko na diesle, ponieważ posiadanie diesla było przejawem prestiżu. Nie tylko diesle mniej paliły, ale również były mniej obsługowe niż silniki benzynowe. Nie miały świec zapłonowych, nie miały gaźnika, nie wymagały też ciągłych regulacji, po prostu zwykle odpalały, o ile było odpowiednio ciepło, i działały. W związku z tym wkładano diesle, głównie mercedesowskie, do czego się dawało. Przede wszystkim wkładano diesle Mercedesa do innych Mercedesów benzynowych, które ściągano do Polski z zachodu. Później oczywiście wkładano też diesle Mercedesa do aut sowieckich, do Gazów, do Ułazów, do Wołg. Tych swapów było bardzo dużo. Oraz wkładano diesle Mercedesa do aut amerykańskich, które w Polsce były dość nieliczne, ale jednak się trafiały, były ściągane do Polski albo przez ambasady, albo przez Polonię amerykańską.
No i oczywiście ich paliwożerne silniki benzynowe, zwłaszcza w warunkach, kiedy istniały kartki na paliwo, nie miały żadnego sensu. W związku z tym wkładano do nich również diesle od beczek i od kaczek, czyli najczęściej nieśmiertelnego czterocylindrowego 2.4 diesel, tam o mocy 69 czy 72 konie, coś w tym guście. I te klekoczące diesle Mercedesa napędzały auta w Polsce przez dziesiątki lat, mimo że sama procedura zmiany tego silnika z punktu widzenia prawa nie była zbyt prosta, bo trzeba było przedstawić na stacji kontroli pojazdów dowód zakupu takiego silnika z legalnego źródła, wykonać badanie techniczne z nowym silnikiem i zgłosić się do Wydziału Komunikacji w takim celu, aby do dowodu rejestracyjnego wpisano nam adnotację wymiana silnika. Zmieniał się numer tego silnika, to była dodatkowa komplikacja, dodatkowa opłata, ale i tak się bardzo opłacało, bo diesel to było coś.
Chciałem otworzyć drzwi i właściciel mówi: nie, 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 nie rób tego, nie rób, bo wybuchnie. To normalne. W ogóle może mało kto z Was wie, że Wartburg to jest prawdopodobnie ostatni europejski samochód osobowy budowany na ramie nośnej. To znaczy ta rama jest głupia, bo ona się kończy na wysokości tylnej osi i za tą tylną osią jest już tylko bagażnik, który już nie jest podramowany. No ale okej, jest rama jak przed wojną. Dzięki temu mamy owszem bardzo płaską podłogę, no bo jest położona na ramie, nie ma żadnych tuneli, które by prowadziły jakieś wały, bo żadnych wałów nie ma, wszystko jest z przodu. Dzięki temu się łatwo jest przesiadać z przodu z lewej na prawą stronę, z prawej na lewą, ale przez to też auto jest potwornie niewygodne, ponieważ ma bardzo blisko gruć, zupełnie inaczej niż samochody zachodnie. No i przede wszystkim ma niesamowite echo w środku. Dobra, to musicie usłyszeć. Absolutnie niesamowita jest akustyka tego pomieszczenia. W tym Wartburgu jest takie echo, jakbym był w kościele. I teraz mamy piękną gałkę dźwigni biegów. Nie wiem, czy to zobaczycie, bo na gałce dźwigni biegów jest wyklejone z łapy, jak te biegi idą. Spróbuję to Wam pokazać, ale to jest trudne. Stacyjka jest tradycyjnie po lewej stronie, a tutaj mamy włącznik, wyłącznik tego ventilator. Jak sobie go włączymy, zrobimy tak, to nam się włącza ventilator pod maską i ventilatoruje. Super to wymyślone jest. Bardzo przydatne akurat. Teraz to są jeszcze dwa elementy, które warto jest opisać. Tylko niech złapie się ostrość. Akurat to nie jest mój aparat, ale nieważne, bo mój aparat się rozleciał kompletnie i przestał działać. To mniej więcej jak Wartburg. Dobrze, tutaj jest zmiana wyprzedzenia kąta wtrysku w pompie wtryskowej, dość zbyteczne w tym silniku, on i tak odpala. No i tutaj są świece żarowe, tu się ciągnie za świecę i się, znaczy za cięgno i się te świece podgrzewa, bez tego nie odpali. No tutaj wiadomo, fotele są takie sobie typowo wartburgowe, kierownice też. No i niestety ten Wartburg ma to do siebie, że spójrzcie, jak strasznie blisko i niewygodnie są pedały umieszczone w grodzi. To sprawia, że wyższe osoby w ogóle mogą oszaleć od jazdy Wartburgiem, no ale nie róbmy z tego zagadnienia. Tak patrzę, że grzybek jest wyciśnięty, więc próbuję otworzyć drzwi, ale są zamknięte. To uważajcie, w tym samochodzie, żeby otworzyć tylne drzwi, trzeba grzybek wcisnąć w dół. Jak się wciśnie grzybek w dół, to się drzwi otwierają. W ogóle kto to wymyślił?
Pewnie jakiś Dieter albo Helmut. Dumny napis 1.6 diesel oznajmia wszystkim, z czym mamy do czynienia. Przy czym ten napis to raczej nie jest volkswagenowski, raczej wygląda jak z FSO. No i oczywiście mamy lampy z późnego Wartburga, bo nie wiem, czy wiecie, jak się odróżnia lampy wartburgowe. Są trzy rodzaje lamp wartburgowych. Pierwsza wersja Wartburga miała światło cofania w tym miejscu. Potem przesunęli je tutaj, ale było całe białe, a potem zrobili tak, że cała lampa miała czerwoną obudowę, a światło cofania było tylko wycięte i było białe w tym miejscu kwadratem. Także to jest bardzo ważna wiedza. Jak się spotykacie z fanami Wartburgów i o tym wiecie, to oni od razu uznają, że jesteście swoi. Czy da się usiąść za samym sobą w Wartburgu? No więc da się, ale się nie powinno. Nie, tak naprawdę nie jest tak źle. Zobaczcie. Tak naprawdę ten wóz był względnie wygodny. On był straszny z przodu, ale był niezły z tyłu, dlatego one były dobre na taksówki. Ja pamiętam, że w Warszawie jeździło całkiem dużo taksówek Wartburgów. Oczywiście większość to były 125P, za moich czasów już trochę Warszawy wymarły, ale widziało się sporo Wartburgów, również kombi, które już kompletnie nie występują i właśnie na taksówkach, bo one były po prostu dość wygodne, duże, trwałe i bardzo proste w naprawach. Takie śmiertelnie proste, bym powiedział. Jak się okazuje, ten napis jest dość świeżym nabytkiem. Panowie kupili Wartburga bez napisu i jadąc przez Polskę zauważyli sklep z motoryzacyjnymi śmieciami i kupili w nim napis 1.6 diesel. To się szanuje, to jest prawdziwy graciarski klimat. A teraz bagażnik. O, bagażnik jest kompletnie bez sensu, ponieważ ma bardzo mały otwór załadunku i nie otwiera się ta część, więc nie ma kompletnie żadnego sensu ten samochód całkowicie. Natomiast czy jest duży? Uwielbiam dowcipy z gatunku That's what she said, więc otwieram bagażnik i mówię, ale wielki, that's what she said. Znacie to, wiecie, o co chodzi, pewnie jak nie, to nieważne. W każdym razie koło zapasowe na dole. Dziwne trochę, bo tak trochę przeszkadza. Nie wiem, gdzie jest zbiornik paliwa w tym samochodzie za cholerę, bo tak tu nie widzę, tam nie ma. Pod podłogą, nie wiem, może tam jest, może tam. Zobaczę. A, pewnie gdzieś tam jest zbiornik paliwa, dobra, no może. Zwracam Waszą uwagę, że tu jest gęsty tuning w postaci dokładki tuningowej pod zderzakiem. I teraz tak, dokładka ma oczywiście siateks, bo bez siateksa nie ma seksa. Tu jest siateks taki typowy, tam jeszcze jest też siateks, a tu jest poprzeczeks. Także to nie do końca jest, powiedziałbym, spójne, ale i tak wygląda nieźle. Dodaje trochę rajdowego charakteru. Dobra, ale ile można mówić o Wartburgu? Trzeba się nim przejechać, sprawdzić, jak ten 1.6 diesel podaje, czy auto jest szybkie, czy jest wartkie, czy jest ciche, czy jest znacznie lepsze niż dwusuw. W sumie jakby nie miało silnika, nawet byłoby lepsze niż Wartburg z dwusuwem, bo Wartburg z dwusuwem to była tragedia, ja wam mówię, naprawdę był katastrofalny. Zaraz wpadają fani Wartburgów i już krzyczą tam, piszą, że złomnik się nie zna, już na grupie Wartburgowców żony nie nadążają bigosu gotować na uspokojenie. To idealnie. Zrobię jeszcze film o Wartburgu w dwusuwie, mam to w planie, ale tymczasem jedziemy Wartburgiem z dieslem.
Dobra, już jest odpalony, więc będzie teraz jeżdżone. Jedyneczka jest po Volkswagenowatemu, czyli się wciska przed siebie. O, tak, znaczy to jest wsteczny, nie jedyneczka, nieważne, no. Wiecie, o co chodzi. Jestem zdenerwowany. Strasznie jest niewygodnie tutaj. Idealnie mi się wbija dźwignia biegów w nogę. Między kierownicą a no wiecie, no wbija się, no po prostu, o. Wycieraczki są niesamowite, bo trzeba je włączyć i wyłączyć, utrafiając w pozycję, bo nie parkują na swoim miejscu, więc tak. Auto lekko ściąga, ale kto by się tym przejmował. I cyk, czwóreczka. I już mamy 50 ponad na godzinę i tak można podróżować sobie w kulturalnym tempie. Bardzo wspaniałe to jest. Oczywiście jest cały czas walka z kierownicą, to znaczy auto lekko zmienia tor jazdy, nie do końca jest ono tak, nie do końca ten tor jazdy jest stabilny, ale jakoś tam daje radę. Troszkę go wynosi. Czuć, że jest ciężki przodem, czuć, że diesel czterocylindrowy Volkswagenowaty waży znacznie więcej niż silnik dwusuwowy, także trzeba to mieć na uwadze. Ale o dziwo całkiem nieźle chodzą biegi. Mają strasznie długi tę drogę prowadzenia, niesamowicie wręcz długą. Powiem tak, jako auto do miasta, to chyba by się nawet sprawdził taki Wartburg z dieslem. Ciekawe, czy był kiedyś jakiś pomysł w ogóle w firmie IFA, żeby zrobić Wartburga z dieslem. I teraz ogień. Kurde faja, ale to idzie. No i 60 to już się szybciej człowiekowi nie chce. To jest samochód, który jest bezpieczny, bo nie zachęca do rozwijania dużej prędkości. Niezwykle skuteczne ma ogrzewanie. Już jest bardzo ciepło w tym samochodzie. O dziwo działa wskaźnik temperatury wody, także no złego słowa nie powiem. No nie jest to demon prędkości, ale to nie szkodzi, bo jedzie się dość przyjemnie. Myślałem, że będzie tragicznie, a jest całkiem normalnie. To znaczy, być może należało robić Wartburga z dieslem, tak jak robiono Fiata 125P z dieslem. Zrobiono tam ponad 1500 sztuk Fiata 125P z dieslem 1.6 Volkswagenowskim. On też jakoś jechał, lepiej, gorzej. Film o takim samochodzie sobie możecie znaleźć na kanale Samochody Graczyka, wam dam link w opisie. Myślałem, że to będzie taki wóz, gdzie jest cały czas walka o ogień po prostu, typu i nie działa kierownica, hamulce, biegi, nie działa nic kompletnie, a tutaj tak nie jest, to wszystko działa, czyli ktoś się naprawdę postarał nad tym wszystkim. Ktoś tego Wartburga z dieslem dopracował po swojemu, no ale zrobić zrobił. W tym aucie jest ze 70 stopni ciepła, wam powiem. Chyba ogrzewanie jest aż za skuteczne, bo naprawdę jadę, już mi jest tak gorąco. No, ale nie będę go już męczył, dręczył i upalał, bo przed nim jeszcze daleka droga na północ Polski, więc chyba dam już na dzisiaj spokój. W każdym razie szanuję ten swap, szanuję ten szalony pomysł zrobienia z Wartburga diesla i to, że ten silnik się ledwo mieści, to jest jeszcze piękniejsze. W tym naprawdę jest jakiś taki pierwiastek miłości do motoryzacji, takiej jaka była, na zasadzie no to co mam, z tego coś zrobię.
I to już w sumie wszystko, co chciałem Wam powiedzieć o Wartburgu z dieslem. Zostałem całkowicie zaklekotany na śmierć tym samochodem. Jest to niesamowite doświadczenie, powiem Wam. Ale podoba mi się w nim jedna rzecz, że to jest swap z czasów, kiedy ludzie naprawdę kochali swoje samochody, inwestowali w nie swój czas, swoje środki, swój wysiłek, swoją inwencję twórczą, żeby je ulepszyć, a w tej chwili cała ta pasja do motoryzacji polega na tym, że się auto płaci ratę leasingu, a potem się oddaje i tyle było z tej więzi z samochodem. W tamtych czasach więź z samochodem naprawdę istniała, czasem trochę patologiczna, jak w tym przypadku, ale i tak ten wóz dostaje zatwierdzenie ode mnie w 100%. A wy sobie zajrzyjcie na sklep.zlomnik.pl po moje różne fajne rzeczy, po mój merch, naklejki i tego typu tam gadżety. A ja spadam, bo zostałem tak zaklekotany, że jak zobaczę diesla przez następne pół roku, to naprawdę wyjdę z siebie. Nara.